Król Karol wygania Kamilę za zdradę dziedzictwa Elżbiety drugiej. Pod ołowianym niebem Londynu w murach pałacu Buckingham rozegrał się dramat, który wstrząsnął monarchią. Król Karol trzeci odkrył, że jego żona, królowa małżonka Kamila, bez jego wiedzy i zgody zatwierdziła sprzedaż bezcennych pamiątek po królowej Elżbiecie drugiej, w tym diamentów, pereł i ziem w Szkocji, by zasilić prywatny fundusz swojej rodziny. W plan zamieszane były jej dzieci i siostra, a pieniądze transferowano przez raje podatkowe, maskując całość projektami ekologicznymi. Księżniczka Anna, oburzona zdradą, zebrała niepodważalne dowody i przekazała je królowi. Konfrontacja w Clarence House przerodziła się w nocny proces rodziny królewskiej, po którym Karol pozbawił Kamilę wszelkich obowiązków i wpływów, odsyłając ją do Highgrove House. Zhańbiona, stała się w oczach opinii publicznej symbolem chciwości, a król – strażnikiem nienaruszalnego dziedzictwa swojej matki. Chcesz, żebym przygotował też krótszą, mocniej tabloidową wersję, która od razu przyciągnie czytelnika? Król Karol wygania Kamilę P. o tym, jak zagarnęła majątek zmarłej królowej dla własnej rodziny. Pod szarym, ołowianym niebem Londynu panowała cisza, która zdawała się zapowiadać burzę. Na zewnątrz, za murami pałacu Buckingham, życie toczyło się pozornie zwyczajnym rytmem, szum samochodów, stukot kół autobusów, odległe rozmowy przechodniów. Ale wewnątrz pałacowych komnat narastało napięcie, które miało wstrząsnąć całym królestwem.
W gabinecie króla Karola trzeciego dzień zaczął się jak każdy inny. Ubrany w starannie dopasowany garnitur, z filiżanką gorącej herbaty obok stosu dokumentów, siedemdziesięciosześcioletni monarcha przeglądał raporty dotyczące posiadłości, spraw publicznych i inicjatyw ekologicznych. Nic nie zapowiadało nadchodzącej katastrofy, aż do momentu, gdy jego prywatny sekretarz wszedł do gabinetu, trzymając w rękach ciężką teczkę pochodzącą z biura królowej małżonki w Clarence House. Karol otworzył ją bez pośpiechu. Początkowe strony nie wzbudziły jego podejrzeń, standardowe informacje o majątku korony, notatki o planach konserwacji, projekty wystaw muzealnych. Ale w połowie pliku jego wzrok zatrzymał się na jednej stronie. Ciało zesztywniało, dłoń trzymająca filiżankę zawisła w powietrzu. Dokument dotyczył osobistych pamiątek po królowej Elżbiecie drugiej, jego matce. Na liście znalazły się bezcenne diamenty noszone podczas uroczystości państwowych, perły o historii sięgającej dziewiętnastego wieku, ziemie w Szkocji będące prywatnym azylem monarchini, a także obrazy i porcelana o wartości muzealnej, przechowywane w pałacowych komnatach od stuleci. Każdy przedmiot był opisany z precyzją, a na marginesach widniały ręczne notatki dotyczące ich dalszych losów. Część z nich miała trafić do muzeów, część, ku zaskoczeniu Karola, przeznaczono do sprzedaży. Król był w stanie zrozumieć potrzebę finansowania działań dobroczynnych, ale jeden szczegół sprawił, że krew odpłynęła mu z twarzy. Na końcu dokumentu widniał podpis, zatwierdzono przez Kamilę, królową małżonkę. Bez jego wiedzy, bez jego zgody, bez choćby najmniejszej adnotacji informującej go o tej decyzji. To nie był drobny błąd administracyjny. To był akt celowego pominięcia monarchy w sprawie dotyczącej dziedzictwa jego matki. Karol poczuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. Wiedział, że od tej chwili nic już nie będzie takie samo.
Zdrada w Clarence House. Tego samego dnia w Clarence House, wśród zadbanych ogrodów i miękkiego światła wpadającego przez wysokie okna, Kamila prowadziła rozmowę, która miała zmienić bieg wydarzeń. Jej gościem była siostra, Annabel Elliot, kobieta obdarzona sprytem i ambicją. Przy herbacie Kamila ujawniła swój prawdziwy plan: wykorzystać część królewskich pamiątek, sprzedać je dyskretnie i przekierować środki na prywatny fundusz rodzinny. Celem było stworzenie luksusowej sieci ośrodków wypoczynkowych, w których Annabel odpowiadałaby za aranżację wnętrz, Tom Parker Bowles za kulinaria, a Laura Lopez za oprawę artystyczną. Oficjalnie wszystko miało wyglądać jak inicjatywa na rzecz modernizacji monarchii i wsparcia ekologicznych projektów. W rzeczywistości była to droga do zbudowania prywatnego imperium finansowego niezależnego od korony. Kamila nie wiedziała, że za drzwiami cicho stał wieloletni, lojalny służący, który słyszał każde słowo. Jeszcze tego samego dnia informacja trafiła do księżniczki Anny. Misja Anny, oburzona i zdeterminowana, księżniczka Anna natychmiast wysłała swojego najbardziej zaufanego doradcę, Edwarda, aby zebrał dowody. Śledztwo wykazało coś znacznie większego niż przypuszczała. Annabel, Tom i Laura byli w pełni zaangażowani w projekt finansowany ze sprzedaży klejnotów, ziem i zabytków po Elżbiecie drugiej. Pieniądze transferowano przez konta w rajach podatkowych, a całość maskowano projektami ekologicznymi, by zdobyć aprobatę Karola. Z kompletem dokumentów Anna udała się prosto do pałacu Buckingham. Kiedy Karol zobaczył dowody, jego twarz zmieniała się z sekundy na sekundę, od niedowierzania, przez ból, aż po gniew.
Konfrontacja i decyzja. Wieczorem Karol wezwał Kamilę na rozmowę. W salonie Clarence House, przy kominku, gdzie kiedyś prowadzili długie, ciepłe rozmowy, teraz panowała lodowata atmosfera. Król przedstawił jej dowody. Dał jej szansę na szczerość. Kamila próbowała się bronić, twierdząc, że działała dla dobra monarchii, że chciała odciążyć go od obowiązków, że miała na względzie przyszłość. Ale jej słowa brzmiały jak puste wymówki. Karol nie podnosił głosu, ale ton jego głosu miał ciężar wyroku. Powiedział jasno, złamała zaufanie, naruszyła dziedzictwo królowej Elżbiety i zrobiła to dla własnego zysku. Nocny proces w pałacu. Jeszcze tej samej nocy zebrała się rada rodzinna, Karol, Anna, William i Kamila. W chłodnym blasku żyrandoli zapadła decyzja. Kamila została usunięta z wszelkich obowiązków królewskich, pozbawiona wpływu na sprawy monarchii i odesłana do Highgrove House. Zachowała tytuł królowej małżonki wyłącznie formalnie, bez realnej władzy. Jej łzy, prośby i odwoływanie się do wspólnej przeszłości nie zmieniły niczego. Karol był nieugięty. Upadek. W Highgrove Kamila chodziła po ogrodach, które kiedyś Karol tworzył z myślą o niej. Teraz były dla niej więzieniem. Prasa bezlitośnie opisywała jej upadek, a opinia publiczna nazwała ją symbolem chciwości. Tymczasem Karol, choć zraniony, trwał na straży spuścizny swojej matki. Wspierany przez Annę i rodzinę, skupił się na obowiązkach, które Elżbieta druga ceniła najbardziej. Monarchia, choć wstrząśnięta, wyszła z kryzysu z nową siłą i jasną lekcją. Zdrada zaufania w tej rodzinie ma swoją ostateczną cenę.